Rozwój energetyki, w tym również energetyki opartej na odnawialnych źródłach energii, musi być zrównoważony. A zrównoważony rozwój mamy wtedy, kiedy wszyscy zainteresowani mają prawo uczestniczyć w konstruktywnej dyskusji na temat tego, jak wybrać jak najlepsze rozwiązania. Dlatego też nie tylko ci, którzy upominają się o środowisko, o ludzi żyjących w tym środowisku i o zwierzęta czy rośliny żyjące w tym środowisku, ale również nie mniej istotny, a może i bardziej istotny jest głos tych ekspertów, którzy mają na myśli rozwój Polski. To forum jest bardzo dobrym miejscem, aby o tym wszystkim rozmawiać. Być może nawet miejscem najlepszym, dlatego że polityka to, to sztuka wybierania spośród możliwości istniejących, a nie wymarzonych. Dlatego ważne jest, ażeby w tym forum uczestniczyli wszyscy ci, którzy mają różne punkty widzenia, ale chcą osiągnąć kompromis, chcą osiągnąć dobry efekt, chcą osiągnąć to, ażebyśmy żyli w czystym środowisku, a energetyka wiatrowa właśnie takie środowisko zapewnia.